A teraz powiedz, co to jest?
Straż pożarna. Zrobiłam razem z tobą.
Tak, pokolorowaliśmy trochę, tak? A czemu namalowałaś tą straż pożarną?
Chcę ją dostać.
Chcesz ją dostać?
A dla świętego Mikołaja na kolejkę będzie to.
A, Kinder Bueno mu zostawisz, tak?
Tak, tak.
I mleko? Dobra. I gdzie mu to zostawisz?
Pod drzwiami.
Pod drzwiami, czy może na stoliku lepiej, co?
Na stoliku.
No, dobra. To położymy. I ciekawe, czy on ci załatwi ten prezent tak szybko, bo teraz już jest bardzo późno. On już chyba chodzi. A może tą kartkę wystawimy do okna, żeby ją widział, co? Tak?
No to już zdjęcie.
No to nie zdjęcie, tylko ja nagrywam tutaj filmik w ogóle. Z twoją gadką. A co ty jesz?
Lizaka.
I dobry, smaczny jest?
Tak, z witaminkami.
Z witaminkami. Dobra, to wystawiamy obrazek do okna.
Kończymy.
Kończymy, a filmik do internetu. Może święty Mikołaj, prawda, spełni twoje życzenie. Zobaczymy.